Witam, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zaprojektować umywalkę, powiedzmy, zbudowaną z drobnych kawałków drewna. Najpierw pokażę, jak zaprojektować kształt takiej umywalki. Jest to oczywiście mój pomysł, każdy może sobie to interpretować, jak mu się podoba. Ja zacznę sobie od tego, że narysuję kulę o średnicy 500 mm. Wstawię ją w środek. Następnie utnę ją przez płaszczyznę. Tą płaszczyzną. OK, OK. Mam teraz półkulę. Z tej półkuli wydrążę sobie jeszcze jedną kulą, powiedzmy 450 średnica. OK, zrobię sobie odejmowanie odtąd tutaj. OK. Teraz przygotuję zaokrąglenie. Tu klikam maksymalny promień, szukaj, zastosuj, OK. No tylko ja bym chciał z dwóch stron. Teraz maksymalny promień, szukaj, zastosuj, OK. Ulica zaokrąglenia. Zaokrągloną kulę. Z kolejną rzeczą, którą chcę zrobić, to troszeczkę sobie zmodyfikuję jej wymiary. Wchodzę w kształt, operacje pozostałe, operacje mechaniczne i pozostałe, przekształcenie i tutaj zrobię sobie skalowanie nieliniowe. Aktualny układ współrzędnych, punkt środkowy. Teraz współczynnik w skali wzdłuż x. Chciałbym, żeby wzdłuż x się poszerzyła dwukrotnie, w y, żeby została tak jak jest, czyli 1, i w z chciałbym, żeby się pomniejszyła o powiedzmy 60, do 60%, czyli 0,6. Enter. Który kształt? Ten. Ok. Mam taką misę przygotowaną. Teraz tak, chciałbym przygotować sobie otwór odpływowy na dnie tej umywalki. Zrobię go od razu tak, żeby dno umywalki było spłaszczone. Było idealnie płaskie, można powiedzieć. Zacznę sobie od tego, że przygotuję sobie punkt będący ekstremum tej powierzchni w kierunku Z-. Mam tutaj punkt. Teraz wrzucę sobie w niego układ współrzędnych.
Przepraszam, coś. Tak, duplikat układów współrzędnych. Tego, stąd, tutaj. Aktualny. I teraz w tym układzie rysując, w trybie 2D mogę sobie narysować, powiedzmy, najpierw okrąg o średnicy 50 mm. Może zmienię sobie kolor, będzie lepiej widać. Tak. I następny narysuję sobie o średnicy 100 mm. Dobrze. Teraz pierwszym kształtem zrobię sobie wycięcie. Kształt do przycięcia ten, tu. OK. Mam wycięte. Natomiast drugi kształt sobie wyciągnę do góry, w sumie nieważne na jaką wysokość, może być 100. I tym kształtem zrobię sobie odejmowanie. Dzięki temu uzyskałem tutaj idealnie płaską powierzchnię, która de facto jest na samym dnie umywalki. Teraz, żeby było wszystko ładnie, zrobię sobie tutaj zaokrąglenie. Wyliczę znowu maksymalny promień. OK. Wylicz zaokrąglenia. Nie naruszyło mi to tej krawędzi, a jedynie tą ładnie wygładziło. No i teraz jeszcze od spodu chciałbym sobie też dodać jakiś kawałek na przykład elipsy, żeby mieć jakby w jakiś sposób postawić tą umywalkę. Mogę zrobić tak, podaję środek, punkt określający x albo promień x. Zrobię sobie promień x na przykład 150, promień y 100. Trochę za duże. Promień x zrobię 50 na przykład, albo 75, a tutaj 50. No trochę ładniej. Dobra, teraz to znowu wyciągam w dół. No powiedzmy, że na 50 mm. Ale trochę za dużo. Zmodyfikuję ten wymiar. Będzie 40, nawet 30. Starczy. Teraz połączę sobie kształty. Ten z tym. I znowu wrzucę zaokrąglenie o maksymalnym promieniu na tę krawędź. Szukaj. Zastosuj. OK. Wylicz zaokrąglenie. OK. Nie docięło mi tego kształtu poprzedniego, który miałem tu wcześniej zrobiony, dlatego no w sumie jeszcze raz to sobie wytnę.
O, mam widoczny krąg. I teraz tak, kształt do przycięcia ten, tu, OK. Wycięcie. Dobra. Następnym krokiem, który tutaj zrobię, to przygotuję sobie, powiedzmy, takie drewniane listewki, które potem przytnę pod kształt umywalki. No i tak, pierwsza rzecz, którą zrobię, to przerzucę się w inny układ współrzędnych. Niech to będzie ZXZ, ustawię jako aktualny, widok z góry. OK. I wrysuję sobie te listewki. Zacznę od prostokąta, mniej więcej w tym miejscu, o, prostokąta. Tutaj autowymiarowanie. Tak, tu niech będzie na przykład 100, tu niech będzie na przykład 50. Teraz tak sobie złapię jeszcze wymiar odtąd. Nie chcę. Odtąd dotąd niech będzie 5 mm. I odtąd dotąd. Wiem, że tu jest 500, więc może być 505. Enter. OK, teraz sobie zrobię powtórzenie. Powtórz to liniowo w pierwszym kierunku x+. Odległość między elementami zrobię sobie 100 i spróbujmy zrobić ich powiedzmy 10 najpierw. Trochę mi tu nie starczyło, dlatego tu sobie zrobię wymiar powiedzmy 105. Tak, i tu zmodyfikuję tą propagację. Propagacja też 105. O, teraz już mi wystarcza. Ok, teraz sobie zrobimy edycję. Powtórz to wszystko liniowo w kierunku Y minus, odległość między elementami 50, 5 sztuk, nawet za dużo, 4 sztuki. Ok.
No i teraz mogę sobie rzucić okiem, że tutaj spokojnie mógłbym parę sztuk wywalić. One nie przycinają w ogóle kształtu. Ale żeby było szybciej, to najpierw zrobię sobie wyciągnięcie całej grupy. No, cała grupa się nie chce w ten sposób wyciągnąć. Dobra, to inaczej. Najpierw robię rozbij. Każdą tą linię sobie rozbijam, żeby mieć pojedyncze kwadraciki. Widok z góry. Pousuwam te, których nie potrzebuję. To, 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 to. I teraz tak. Zrobię sobie wyciągnięty kształt. Jeden kształt na profil. Lasso. I lassem sobie zrobię według koloru zielonego. OK. Teraz przełączam się na wyśrodkowane i wysokość podam sobie 600. OK. Tym sposobem zabudowałem sobie ten kształt listewkami. No i teraz najszybsza metoda, najładniejsza, żeby tak ładnie to wszystko wyglądało. Zrobię sobie widok renderowany, cechy, materiał, aktualny materiał pokrycie, lista materiałów. Wybiorę sobie któryś z materiałów z jakąś ładną teksturą, na przykład ten. I powiedzmy, że zrobię taką szachownicę. To, pa, Ctrl Z. No jeszcze raz. Na przykład to. Tu, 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 tutaj i tutaj. Ok, mam zmienione materiały. Wracam. No, może nie takie, tylko takie. No i teraz zrobimy sobie, wytniemy sobie z tych listewek kształt, który przygotowaliśmy. Czyli utnij przez kształt. Kształty do przycięcia. Znowu lasso, selekcja według koloru. OK. I teraz przycinający kształt to będzie ten. No i teraz jest loteria. W którą stronę jest strzałka? Obstawiam, że w tą stronę powinna być. No, udało się. Trafiłem w dobrą stronę. Teraz z listewek mam wycięty cały kształt umywalki. I jak sobie podejrzę w renderingu, umywalka wygląda w taki sposób. Cała z drewnianych listewek.
I to by było tyle na dzisiejszym filmiku. Czekajcie na następny. Dlaczego myśleć połowicznie? TopSolid Wood, zintegrowany system CAD/CAM. Więcej informacji na stronie polskiego dystrybutora www.topsolution.pl.